Dzień dobry, szczęść Boże, witam Was serdecznie w Opolu. Ja jestem we Wrocławiu, wy w Opolu. Wy jesteście teraz w ciepłym domu nadziei, ja jestem na zimnym dworze. To tak trochę, żeby się przez chwilę przynajmniej rachunki wyrównały. Słuchajcie, dzisiaj mamy taką śliczną Ewangelię, <clears throat> w której Pan Jezus konfrontuje się, czyli w pewien sposób nawet kłóci się z faryzeuszami i takimi bardzo pobożnymi ludźmi, Żydami, którzy świetnie znają prawo, są mistrzami w przestrzeganiu prawa albo znajomości prawa, wiedzą, jakie są przykazania. Być może wiecie, że w, w judaizmie, czyli w Starym Testamencie, tych przykazań było bardzo dużo, sześćset trzynaście, takich różnych przykazań dużych, takich jak my znamy dziesięć dekalog, i to oni jeszcze mieli oprócz tego wiele takich różnych przepisów religijnych i wierzyli, że jak będą tego wszystkiego dobrze przestrzegać, tak skrupulatnie, jeden do jednego, to, to Pan Bóg ich później nagrodzi. Ale jak to z ludźmi bywa, byli mistrzami właśnie w znajomości tego prawa, byli perfekcjonistami, ale jak się zna prawo, to człowiek ma taką tendencję, żeby prawo omijać i wykorzystywać je tak naprawdę nie do tego, żeby służyć Bogu i drugiemu człowiekowi, ale żeby siebie ustawić w tym świecie. I zobaczcie, to jest oczywiście problem w tej Ewangelii tamtych ludzi, którzy żyli dawno temu, ale to też jest nasz problem, również wasz. Dlatego, że zobaczcie, można być takim człowiekiem, który świetnie zna prawo, również prawo państwowe, nie tylko kościelne, różne prawa takie nawet niepisane między ludźmi, które występują, które mamy. I zobaczcie, można to prawo przestrzegać w takim sposób, że będzie to służyło nie tylko mi, ale też innym ludziom, a można być takim mistrzem, który w omijaniu prawa, tak jak to robili ci Żydzi z tej Ewangelii, którzy tak omijają prawo Boże, żeby nawet swoich rodziców wykolegować i nie dać się, nie dać im tego, co im, co im potrzeba, bo sobie znajdziemy kruczek prawny w prawie. I teraz jak to możemy zrozumieć, jak wy to możecie zrozumieć, siedząc teraz w ciepłym domku nadziei, w tej przerwie o bój, codzienny bój, żeby przetrwać swoje życie, żeby jakoś przeżyć. Zobaczcie, że myślę, że tak jest. Nie jestem znawcą, ale tak mi się wydaje, jak trochę z wami w Opolu rozmawiałem, trochę mi Bodzio opowiadał o, o waszym świecie, że, że trochę tak jest, że możemy innych ludzi próbować, mówiąc kolokwialnie, czyli tak ulicznie, wykolegować. To znaczy możemy właśnie wykorzystać różne prawa, na przykład, nie wiem, jest jakaś okazja, żeby zdobyć jakąś paczkę, jest jakaś okazja, żeby zdobyć jakieś dodatkowe jedzenie, jest jakaś okazja, żeby coś dla siebie ugrać, i będzie to zgodne z prawem i będę patrzył tylko na siebie. I to jest ten problem, o którym mówi dzisiaj Pan Jezus w Ewangelii, bo pokazuje, że prawo jest ważne, ale nie najważniejsze. Najważniejsza jest miłość. I może warto, jak teraz y, siedzimy sobie w ciepłym, znaczy wy teraz sobie siedzicie w ciepłym, żebyśmy sobie zadali takie pytanie, na ile rzeczywiście próbuję być człowiekiem, który wykorzystuje różne prawa. Jeszcze raz mówię, czy to będzie prawo religijne, czy to będzie prawo państwowe, czy to nawet będzie regulamin waszego Domu Nadziei, na ile to wszystko wykorzystuję do tego, żeby rzeczywiście pomóc też drugiemu człowiekowi, a nie skupiać się tylko na sobie. Spróbujmy zobaczyć tę Ewangelię jako taką inspirację do tego, żeby być też dla innych ludzi, nie tylko dla siebie, bo najważniejsza jest miłość w prawie, a nie to, żeby skrupulatnie przestrzegać prawa po to, żeby mi było dobrze, żeby nikt się mnie nie czepiał i żeby mój świat był bezpieczny. To prawda, że mamy prawo do tego, żeby mój, twój świat był bezpieczny, ale mamy też myśleć o innych ludziach. Dobrego dnia wam życzę i serdecznie was w Opolu pozdrawiam. Trzymajcie się.